Siema widzowie, <clears throat> witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj będziemy tak jakby odbierać karnet. Oczywiście nie mam trzydziestu jeden stopni, nie trzydzieści, ale ja już mam tą emotkę, a tą animację sobie po prostu to będziemy na innym odcinku, więc lecimy. Już musiałem, wiecie, odbierać klejnoty. No tą skórkę, no już no, fajna jest, no. Musiałem ją odebrać, no. Zwykłe lub lepsze. I zostawcie suba. Mamy już dziesięć subów, w sumie już jedenaście, mieliśmy już trzynaście, ale kilka ludzi mnie odsubskrybowało. Cristiano Ronaldo. Oczywiście będzie jeszcze dziś opening i może jednak, chyba nie, rundy już nie będzie, ale uwaga, co będzie. Okej, okay. Epicki, fajnie. Zawsze żetony na props. Fajna tą animacja. Fajna ta amin-, animacja, znaczy się nie aminacja, animacja, sorry. Bo ja w słuchawkach teraz nagrywam, więc trochę mi się będzie mylić z mówieniem. Okej. Szczęśliwe kręcenie, rzadkie lub lepsze. I uwaga, epicki, rzadki, kurczę. Um, dobra, to, to, to i rzadkie lub lepsze, jeżeli teraz wypadnie zwykły, dajecie łapkę w górę, a jeżeli coś innego, suba. I co? Miałem rację, subik jest klikany, subskrypcja nie może być czerwona, tylko musi być szara. I właśnie szczęśliwe kręcenie rzadkie lub lepsze. Ajajaj. Fajne kroki, muszę przyznać. Znowu rzadkie lub lepsze. I uwaga, co będzie. Ja będę sprawdzał, czy mówię głośno, czy nie, żeby było mnie dobrze słychać. Czasami będzie może taki szelest w tle. O, nie miałem go! Jestem pewien, że go miałem. Jestem tak bardzo pewien. Co jest grane? O dobra, teraz będzie on, dokładnie. On znaczy... Boże, on. O co? Dobra, lecimy to. No i znowu zwykłe lub lepsze. Okej, i uwaga. Będzie to miał. O, nie miałem.
Dużo bardzo skinów i w sumie nie wiedziałem, że aż tylu nie mam. Ja mam prawie już wszystkie legendy oprócz tego banana i to chyba wszystko. Chyba tak. Chociaż nie wiem, pewnie sobie dodaję jakieś. Bo jakieś nowe doszły pewnie, o których ja nawet nie mam pojęcia, bo ja długo nie grałem w Stumble Guy'a. Yy, widzowie. A dobra, działa, działa. Przepraszam, widzowie, przepraszam po prostu. Myślałem, że mi się wyłączyło nagrywanie, więc sorry. Ej, ale poczekaj. Aha, dobra, już mam. Trzy minuty już trwa ten odcinek. I uwaga, będzie Neymar. W sensie Roberto Carlos, no. A z jakim numerem gra Roberto Carlos? Bo ja nie wiem. I napiszcie w komentarzu, jak wiecie, ale bez sprawdzania w internecie. Epicki, jednak rzadki, fajnie. Ja go miałem na stówę. No chyba skiny usunęli. No, ja go miałem też, no sorry, że nie gadałem przez chwilę. Ale coś musiałem zrobić. Znowu, dobra. I sylwestrowe. I szczęśliwe skręcenie epickie lub lepsze. I jest to. Taki oto pan. I szatka lub lepsza. Ten Pixel Guy mi się tak podoba. Mi się ten skin, co zaraz go zobaczycie. Było właśnie ten. Aj, on jest świetny, świetny, świetny. Więc yy, czy, no dobra, zrobimy jeszcze opening i to będzie koniec odcinka. Epickie lub lepsza, uwaga.
No, wiedziałem, że to nie będzie legenda. Ale dobra. Ile możemy? Tyle możemy. Sześć razy. Więc no taki mini opening to będzie. Czy to dobrze, czy źle, nie wiem. Ten epicki. Okej, to jest na pewno dobrze. <gasps> Ja, to zawsze tak jest. Że jest tak blisko i nie ma nagle. Ja nie wierzę. Widzowie, na chwilę mi się ekran skraszował, chyba wy to też widzieliście, ale to była taka mini sekundka, mini sekunda. W sumie nic nie będę musiał tnąć w tym filmie, bo naprawdę jest super. Drugi raz. No nie, musimy jeszcze raz, musimy. Musimy. Trzy razy kręcenia. Słabo. No i może teraz. Bardzo słabo, no. No, mega słabo. Mogę jeszcze. No już mogę, ale nawet chyba dwóch nie mogę, dokładnie mogę. Tylko jeden, jedyny raz. I uwaga, jest to legenda, więc fajnie. Więc jeszcze mogę, jeżeli to była legenda, dokładnie. Może jeszcze raz. Jeszcze raz, to? Tak bym chciał, niestety to jest miał, więc na tym będziemy, jeszcze nie będziemy kończyć tego odcinka, okej? Dajcie legendę. Nie ma legendy, więc już na pewno na tym chyba. Tak, na tym już. Dziękuję Wam za oglądanie, jeżeli wytrwaliście do samego końca. I to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja się z Wami żegnam z takim właśnie skinem. Pa!